Ostatnio było dość głośno, pojawiło się wiele informacji medialnych, często nacechowanych emocjami. Prawdopodobnie dzisiaj nie odpowiemy na <laughs> wszystkie pytania, które się rodzą, ponieważ naukowcy zawsze niestety mówią, że, że potrzebują wyniki i, i ich analizy, aby móc się wypowiadać i formułować tezy, i to niestety na to potrzebny jest czas. Wyniki badań, których, które uzyskaliśmy do tej pory, nie odnoszą się tylko do solanki. Badania odnoszą się do stanu zas- żywych zasobów Zatoki Puckiej, który jest zintegrowaną informacją dotyczącą stanu środowiska na tym obszarze, a ten stan środowiska jest zdeterminowany zarówno czynnikami naturalnymi, jak i czynnikami natury antropogenicznej, czyli ewentualnymi zanieczyszczeniami, które są do zatoki wprowadzane. Jeżeli chodzi o zanieczyszczenia w rybach, to odnosimy je do limitów, które obowiązują w żywności i w próbkach, które w tej chwili przebadaliśmy, poziomy zanieczyszczeń są poniżej limitów dopuszczalnych do spożycia. Jeżeli chodzi o osady i badania toksyczności, to nie wykryliśmy w tych próbkach, które do tej pory przebadaliśmy, niczego niepokojącego. Toksyczność zbadana była niska lub umiarkowana. Jest to wynik dużo lepszy niż przy wcześniej badanych osadach, na które mogą być mocno zanieczyszczone, na przykład pochodzących z portów. Ryby migrują i na ryby poławiane w Zatoce Puckiej wpływ ma cały Bałtyk. Ryb w Zatoce Puckiej jest mniej, bo jest ich mniej w całym Bałtyku.
Moi rybacy mówią, Jacek, zasoby się kurczą, że ryby są jakieś inne, że nie ma tego w takiej ilości, żeby pływało w tej zatoce więcej. Ja rozumiem, że przyczyny są złożone. Mam jedną obawę zasadniczą, patrzącą w przyszłość. Specustawa mówi o dziesięciu kawernach, tak? I planowana jest rozbudowa. Ja chcę wiedzieć albo mieć nadzieję, że to, co tutaj się będzie działo długofalowo, nie zniszczy całkowicie tego akwenu.
Myślę, że jest przedwcześnie, żeby mówić, bo tutaj zaproponowano nam jakiś zakres badań, które będą wykonywane. Tak? Ten zakres jest zbyt wąski i w wąskim obszarze powinien być poszerzony i większe spektrum powinno być wykonane.